Witajcie widzowie, z tej strony Paweł. Dziś wam powiem, wiem jak zrobić serwer na Aternosie. Ja tu zrobię krótkie cięcie, bo muszę się wylogować, a raczej usunąć sobie serwa. Tutaj e-mail. Zaraz wracam. A więc dobrze, ja tutaj mam jeszcze kuby dostęp, ale dobra. No to dajmy stwórz. Jakiekolwiek I P dajecie. Gdzie ja wam powiem, co zrobić, jeśli nie macie konta. Musicie się... No zaraz wam pokażę. Tutaj damy I P serwera M C P D. Dobra, jakikolwiek. Dobra, jakikolwiek tego serwera i tak nie będę używać. Więc dobrze, jak już macie ten serwer, to macie silnik Vanilla domyślny, to wersja jeden szesnaście pięć. Ale ja wam polecam wybrać. Jeśli chcecie grać na modach, no to Fabric, Forge, Mochist, Magma. To wszystko co na modach. Jeśli chcecie grać na pluginach, to właśnie Magma, Spigot Bukkit, Paper Bukkit i Glowstone. Gdzie ten, ten jest dla modów. Ja wezmę sobie Glowstone, a on jest do jeden dwanaście. No dobrze, zainstalujmy. I teraz jak dodać pluginy? Ja to robię na tablecie, ale u was to, co teraz widzicie, to co się teraz wysuwa, wysuwa, no to, to wy to będziecie mieć ciągle i klikacie pluginy. A jak chcecie dodać moda, to mody. No i na przykład World Edit, Need for Bukkit, w modach po prostu World Edit wpisujecie. Pobiera czy wersję, która wam pasuje do waszej. U mnie to będzie ta. Jak chcecie zrobić serwer na non-premium, dajcie też Skin Restorer, jakąkolwiek wersję, bardzo najnowszą.
No i w ogóle, żeby dać, wiecie, non-premium wchodzicie w opcję i tu szukacie takiej opcji non minus premium i klikacie tak. Jeśli serwer się uruchamia, to się nie zapisze albo jest uruchomiony. On musi być on, offline. I jak widać, trochę to już trwa. Ale dobra, pewnie teraz dużo osób bo tutaj coś robi. I czy to na, czy to na premium. Więc poczekajcie chwilę, widzowie. Ej, dobra. Opcje. Nie, nie wiem, o co chodzi. A, już działa dobrze. Dobrze widzę, że działa? Tak działa. No i żeby uruchomić serwer, klikacie uruchom. Oczywiście my nie chcemy. Tak właśnie się uruchamia serwer. W ogóle to na górze macie I P jakby co. Ale ten serwer i tak zostanie zostanie. Trzeba teraz zrobić cięcie, żeby się wylogować. A i klikacie zarejestruj się. Ale wy tego nie musicie robić. Nie klikajcie zarejestruj się. Tylko zaloguj się przez Google, dajecie czy, czy swój adres mail. No i dajcie nazwę, hasło. Tutaj będzie zarejestruj oczywiście. Jeśli nie ma tutaj, macie tutaj konta. Ale to już wszystko. Ja patrzę teraz, bo jest idealnie szesnasta trzydzieści jeden siedemnaście, więc cały czas nie ma. Nie ma tego, co widzę. O! Ale może jednak nie ma. Nie ma jeszcze. Atlantier nie ma. Ale dobra. To by było na tyle tego odcinka. My się widzimy już jutro. Więc pa!